Dobry wieczór, szanowni państwo, serdecznie wszystkich państwa witamy przed ekranami i zapraszamy na transmisję z dzisiejszego spotkania. Ja nazywam się Tomasz Smokowski i będę miał przyjemność komentować ten mecz. Tym większą, że obok mnie siedzi Jacek Laskowski. Obejrzymy dziś sobie z państwem spotkanie ligowe. Na pewno będzie bardzo ciekawie. Na trybunach gorąco. Wszyscy liczą tu dziś na niezapomniane emocje. Aż to czuć w powietrzu.
W futbolu na każdym poziomie chodzi o emocje, wolę walki i determinację. Jeśli tylko dziś nie zabraknie tego obu drużynom, nie będziemy rozczarowani.
A gospodarze dzisiejszego spotkania zagrają takim właśnie składem. Zagrają chyba tradycyjnym ustawieniem 1-4-4-2 z dwoma środkowymi i dwoma bocznymi pomocnikami.
Tak, a to oznacza dużą mobilność wszystkich formacji. Myślę, że szczególnie ważnym elementem ich gry będą akcje skrzydłami i wrzutki w pole karne. Taki pas transmisyjny, boczny obrońca, bok pomocy, wrzutka do napastnika. To wręcz fabryka niebezpiecznych akcji.
Widzimy teraz skład gości na to spotkanie. Zdecydowali się na grę 1-4-3-3 z tradycyjnymi skrzydłowymi.
Tomek, przede wszystkim pytanie, czy skrzydłowi będą wymieniać się pozycjami i schodzić do środka, czy raczej grać wzdłuż linii i wrzucać piłki na dziewiątkę? Skoro tradycyjni, to pewnie to drugie, a to by oznaczało sporo ofensywnych wejść bocznych obrońców.
Piłka w grze. Będziemy teraz mieli wrzut z autu. Udana interwencja bramkarza.
Mecz mógł nam się zacząć od bardzo szybkiej bramki, gdyby nie ten popis między słupkami.
To chyba tchnęło w drużynę nowe siły. Popatrzmy.
Uwaga! Nie może tego zmarnować! Gol! I wybuch radości wśród tłumnie przybyłych kibiców gospodarzy. Doskonale zaczęli to starcie z odwiecznym rywalem. No, tylko teraz nie osiąść na laurach.
Ładna bramka z bliskiego dystansu, pewne wykończenie. Taka akcja wymaga stalowych nerwów.
Prowadzą zatem 1-0. Jak się rozwinie ten atak? Są coraz bliżej bramki. Ale nic z tego nie będzie. Dobra gra w obronie. I zaczynamy zza linii bocznej. Teraz ratuje przed stratą gola. Piękna byłaby to bramka, ale jednak nic z tego. Piłka minimalnie minęła słupek po złej stronie.
Aż trochę szkoda, bo to był wolej pierwsza klasa.
Mocne, czyste wejście. Czy trafi do siatki? Ależ to zatrzymał. Wspaniała parada.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Niebezpiecznie, ale we wszystko wmieszał się obrońca. Teraz tylko znaleźć jedno kluczowe zagranie. Błąd, piłka przechwycona. Można już to i owo o tym meczu powiedzieć. Drużyna gospodarzy gra dziś całkiem...
Ale musimy na chwilę przerwać.
Gol! Remis! A więc wszystko zaczyna się od początku. To naprawdę świetna wiadomość dla samego widowiska.
Ta wyrównująca bramka w końcówce połowy jednym może dodać wiatru w żagle, drugim podciąć skrzydła. Sztaby trenerskie muszą teraz zadbać o właściwe nastawienie swoich drużyn na drugą połowę.
Mamy remis 1-1. Mamy informację, że do meczu zostanie doliczona jedna minuta. A teraz czas na przerwę. Arbiter zakończył pierwszą połowę. Solidny występ w pierwszej połowie. Taka gra musiała się podobać kibicom.
Dobry występ w pierwszej połowie, zwieńczony wyrównującą bramką tuż przed przerwą. Dał swojej drużynie oddech i szansę na nowe otwarcie po zmianie stron.
No to zaczęło się. Uwaga! Nie może tego zmarnować! Gol! I wybuch radości wśród tłumnie przybyłych kibiców Piękna byłaby to bramka, ale jednak nic z tego. Piłka minimalnie minęła słupek po złej stronie. Czy trafi do siatki? Ależ to zatrzymał! Wspaniała parada!
Ale musimy na chwilę przerwać.
Gol! Remis! A więc wszystko zaczyna się od początku. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Twarde wejście, ale bez faulu. Przerwana gra i rzut wolny, ale bez kartki. Sędzia teraz wyraźnie pokazuje, że kolejne tego typu zagranie skończy się kartką. Na razie jeszcze bez większych konsekwencji.
Tak, chyba dobra decyzja, żeby trochę przyhamować zapędy obu drużyn.
Udana interwencja przy dośrodkowaniu. Wciąż prowadzi piłkę, może tu stworzyć zagrożenie. Niewiele brakowało, ale wystarczyło, żeby spokojnie odprowadzić piłkę wzrokiem.
Tak, to bramkarskie abecadło. Zawsze trzeba dokładnie wiedzieć, gdzie jest bramka. Brawa za opanowanie.
Oj, błąd! Bramkarz nie może tak oddawać piłki. Dobrze sobie radzi w tej fizycznej walce. No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Kamara. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki.
Said. Ostrożnie budują atak, by nie stracić remisu. To chyba wpadnie! Niewiele zabrakło. Mógł cieszyć się drugą bramką w tym meczu.
No ale bramkarz przyłożył się do swoich obowiązków. Dublet w jednym spotkaniu nie zdarza się często, więc ma czego żałować.
Świetne, prostopadłe podanie. No, dobra to była obrona. A zatem jest decyzja, by z ławki wpuścić na boisko świeżą krew. Wrzuca piłkę przed bramkę. Niestety, zepsute to rozegranie koncertowo. Nie ma co czekać, jeśli chcą to wygrać, to muszą tu coś jeszcze strzelić. Może teraz. O, dobrze teraz zainterweniował. Do końca zostało już tylko 5 minut. No, trudno się teraz dziwić temu pressingowi. Sami się o to proszą. Uwaga! Nie może tego zmarnować! Rewelacyjna interwencja! Teraz ratuje drużynę przed stratą gola w końcówce.
Tak, jakimś cudem wciąż mamy remis. Czy będzie to jakiś bodziec, żeby jeszcze szarpnąć w ostatnich minutach?
Co za refleks! Bramkarz ratuje im teraz remis w pięknym stylu.
A wydawało się, że padnie tu bramka na wagę zwycięstwa. Brawo!
Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. Niewykorzystana teraz okazja z rzutu rożnego. Piłka w grze.
Uwaga! Nie może tego zmarnować! Gol! I wybuch radości wśród tłumnie przybyłych kibiców Piękna byłaby to bramka, ale jednak nic z tego. Piłka minimalnie minęła słupek po złej stronie. Czy trafi do siatki? Ależ to zatrzymał! Wspaniała parada!
Ale musimy na chwilę przerwać.
Gol! Remis! A więc wszystko zaczyna się od początku. To naprawdę świetnie. Niewiele brakowało, ale wystarczyło, żeby spokojnie odprowadzić. To chyba wpadnie! Niewiele zabrakło. Mógł cieszyć się drugą bramką w tym meczu.
Ale bramkarz przyłożył się do...
Świetne, prostopadłe podanie. No, dobra to była obrona. A zatem jest decyzja, by z ławki wpuścić na boisko. Uwaga! Nie może tego zmarnować! Rewelacyjna interwencja! Teraz... Co za refleks! Bramkarz ratuje im teraz remis w pięknym stylu.
A wydawało się, że padnie tu bramka na...